Jakub Rzeźniczak i Paulina Nowicka postarali się, żeby relacja z ich wesela była jak najbardziej obszerna. Na nowych klipach zamieszczonych w sieci przez doktora Gojdzia możemy podejrzeć jeszcze więcej scen ze ślubnej nocy kontrowersyjnej pary. Jakub Rzeźniczak niespodziewanie w nocy z poniedziałku na wtorek pochwalił się w sieci hucznym weseliskiem, które wyprawił sobie z ukochaną Pauliną Nowicką w Miami. Małżonkowie z wielką starannością zadbali o to, żeby o tym wydarzeniu dowiedzieli się wszyscy. Mogliśmy więc podziwiać już suknię panny młodej z rozcięciem oraz moment, w którym zakochana para składała sobie przysięgę na plaży. Teraz natomiast zostaliśmy uraczeni świeżutkimi klipami z chwil tuż po zaobrączkowaniu, romantycznego spaceru i weselnej imprezy pod osłoną nocy. Doktor Krzysztof Gojdź pokazał na swoim Instagramie, jak Rzeźniczak i Nowicka chwalą się okazałymi obrączkami w takcie przemieszczania się, najpewniej na miejsce wesela. Możemy także zaobserwować parę przechadzającą się za rączkę po popękanym asfalcie nieopodal spalonego słońcem trawnika. Państwo młodzi, a taki prywatny buziaczek dla mnie? Zagaja świeżo upieczonych małżonków Gojdź, po czym robi zbliżenie na moment pocałunku. Wieczorem przyszła pora na krojenie tortu i tańcowanie do polskich przebojów. Gorące powietrze Miami rozbrzmiewało tej nocy rytmem Pójdę boso zespołu Zakopower. Rzeźniczak mocował się z tortem, a Paulinka wspierała go czułymi całuskami.